Józef Dowbor-Muśnicki urodził się 25 października 1867 roku w Garbowie pod Sandomierzem, w rodzinie Romana i Antoniny z Wierzbickich jako najmłodszy z szóstki rodzeństwa. Po okresie pobierania nauki w domu uczył się w gimnazjum w Radomiu, a następnie w szkołach wojskowych w Petersburgu. Jako oficer armii rosyjskiej walczył w wojnie rosyjsko-japońskiej, a potem brał udział w I wojnie światowej, którą zakończył w stopniu generała. W roku 1917 zlecono mu tworzenie oddziałów z Polaków, dotąd służących w wojsku rosyjskim. Mieli oni u boku Rosjan walczyć przeciwko Niemcom. Oddział ten został nazwany Pierwszym Korpusem Polskim w Rosji i formowano go w okolicach twierdzy Bobrujsk na Białorusi. Jego położenie pogorszyło się po wybuchu rewolucji październikowej i przejęciu władzy przez bolszewików. W maju 1918 roku Pierwszy Korpus Polski został pod naciskiem Niemców i bolszewików rozwiązany, a generał Dowbor-Muśnicki powrócił ze swoimi żołnierzami na polskie ziemię, ratując ponad 29 tysięcy Polaków z piekła rosyjskiej wojny domowej. Gdy Polska odzyskała niepodległość 11 listopada 1918 roku, generał wstąpił do Wojska Polskiego w Warszawie. 27 grudnia 1918 roku w Poznaniu wybuchło Powstanie Wielkopolskie. W ciągu kilku tygodni powstańcom udało się opanować niemal całą Wielkopolskę. W pierwszej połowie stycznia 1919 generał Dowbor-Muśnicki na wniosek Komisariatu Naczelnej Rady Ludowej stał się jednym z kandydatów do objęcia stanowiska głównodowodzącego powstaniem. Ostatecznie został nim wraz z początkiem drugiej połowy stycznia 1919 roku. Przybył wówczas do Poznania z licznymi wyższymi oficerami, których w Wielkopolsce brakowało, i między innymi przy ich pomocy wkrótce utworzył regularną armię, Wojsko Wielkopolskie, które w kolejnych miesiącach dzielnie walczyło w wojnie polsko-bolszewickiej. Po zakończonym 16 lutego 1919 roku powstaniu generał Dowbor-Muśnicki dowodził frontem wielkopolskim do jego rozwiązania w marcu 1920. Od tego momentu nie zajmował już żadnych stanowisk, zwolna odsuwany od wojska. Jesienią 1920 został przeniesiony w stan spoczynku, a wiosną 1921 przeszedł na emeryturę. Zamieszkał wówczas w zakupionym w 1919 pałacu i majątku w Lusowie, gdzie przeprowadził się z rodziną. W sierpniu 1920 roku zmarła żona generała, a on pozostał sam z czworgiem dzieci.
Giedyminem, Janiną, Olgierdem i Agnieszką. Lusowo stało się centrum spotkań m.in. z dawnymi żołnierzami z pierwszego Korpusu Polskiego, tak zwanymi Dowborczykami, a także z weteranami Powstania Wielkopolskiego. Ale generał Dowbor-Muśnicki unikał bezpośredniego zaangażowania się w bieżącą politykę. Tu, na Kresach Zachodnich, starał się gospodarować, prowadząc uprawy i hodowle. Jak mawiał sam o sobie, był najlepszym agronomem wśród generałów i najlepszym generałem wśród agronomów. Nad Jeziorem Lusowskim założył letnisko Villa Bosfor, które cieszyło się sporą popularnością wśród poznaniaków. 26 października 1937 roku generał Józef Dowbor-Muśnicki zmarł w swoim pałacu na zawał serca. Uroczystości pogrzebowe odbyły się 30 października w lusowskim kościele, skąd przeniesiono trumnę na cmentarz i złożono w grobowcu, który istnieje do dziś. W Lusowie stoi dawny pałac Muśnickich, a naprzeciw cmentarza znajduje się wybudowane przez gminę Tarnowo Podgórne Muzeum Powstańców Wielkopolskich, w którym zgromadzono m.in. pamiątki po generale i jego rodzinie. Zaś przed szkołą podstawową w Lusowie, zresztą jego imienia, stoi pierwszy z trzech jego pomników w Polsce.